Siema, witajcie, z tej strony Misiek, kolejny odcinek Apex News. Mamy dzisiaj naprawdę ciekawe informacje na temat aktualnego sezonu, ale też wytłumaczę co nieco o turnieju, który już niedługo nadchodzi. Zatem oglądajcie do końca, strzelcie łapę w górę taktyczną dla zasięgu, no i zaczynamy. Nudzi ci się popsute dobieranie graczy? Zamiast pubów i rankedów zacznij grać turnieje i mecze na poziomie na platformie Z-League. Otrzymaj pięćset kredytów za free, rejestrując się z mojego linku w opisie. Polski turniej Apex Legends by Misiecon powraca. W czwartek osiemnastego sierpnia o godzinie osiemnastej startujemy z kolejną edycją. Jak się zapisać, co trzeba zrobić? Oglądajcie. Prześlij ten film znajomemu, z którym będziesz uczestniczyć w turnieju, żeby wiedział, co jest grane, jak chcecie wziąć udział. Bo żeby wziąć udział w turnieju, trzeba wejść na naszego Discorda, przeczytać regulamin, zaakceptować, a następnie przejść do sekcji Turniej Sezon czternaście. Tam mamy kilka kanałów, a w głównym dowiecie się, jak użyć formularza i go wypełnić. Mamy do skopiowania pole gracz, wpisujemy ich nazwę gracza, platformę, wiek, najwyższą rangę i rangę z ostatniego splita. Wypełniamy taki właśnie dokumencik z nazwą drużyny i tagiem drużyny i wklejamy do zgłaszania zespołu. Należy zgłosić całą drużynę, tym razem nie można solo, aczkolwiek profil solo możemy również zgłosić, będziemy takie rozpatrywać ewentualnie, ale priorytetowo grają osoby z pełnym teamem. Dlatego trzeba założyć swój własny zespół, zbierzcie znajomych, znajdźcie takich, bo też mamy tutaj kanał o nazwie Szukam Ludzi i tam możemy znaleźć osoby do grania. Dlatego też jeśli zgłaszamy całą drużynę, to prosiłbym chociaż o jedną osobę, która będzie aktywna na Discordzie, żeby sprawdzać powiadomienia, no i żeby komunikacja była sprawna, żeby po prostu niczego nie przegapić. Jeśli nie uda wam się być na turnieju nawet po zgłoszeniu i przyjęciu, to również proszę o podanie takiej informacji wcześniej przed turniejem, bo wiecie, ja muszę tutaj wszystko dograć i żeby nie było tak jak zawsze, że pięć minut przed meczem ktoś napisze, że nie może zagrać i potem są puste drużyny, trzeba robić mieszanie i przez to nam się wszystko przedłuża. Chciałbym, żeby to wystartowało od razu o osiemnastej i żebyśmy grali jak najszybciej mecze. Do wygrania będą monety Apex, co już wiecie, jest bardziej opisane na Discordzie, dlatego na niego zapraszam. Czwartek, osiemnastego sierpnia, osiemnasta. No i stało się, na start nowego sezonu było jednak pięćset tysięcy graczy, coś, w co troszeczkę powątpiewałem, myślałem, że będzie dobijać do tej liczby i sama aktualizacja wydaje się być ciepło przyjęta przez community, czyli możemy naprawdę oscylować w okolicach pięciuset tysięcy osób i niektórzy już nawet optymistycznie szacują, że na Steamie w piku może będzie nawet pół miliona graczy. Ja w to troszeczkę wątpię, aczkolwiek trzeba przyznać, że Apex jest jedną z najpopularniejszych gier aktualnie na Steamie, ale jednak pół miliona aktywnych ludzi w Apexie było teraz na Steamie, przez co Apex pobił kolejny rekord. To jest po raz pierwszy w historii tak duża liczba grających jednocześnie w Apexa, ale właśnie na Steamie, bo kiedyś w zerowym sezonie w Apexa na komputerach było około miliona graczy w jednym momencie, ale jak widać za granicą ciągle interesowanie Apexem wzrasta, co cieszy. No i zobaczymy, jak będzie w trakcie tego sezonu, czy okaże się, czy jednak czternastka wypaliła w porównaniu do poprzednika, no bo wiecie, start sezonu, każdy jest zainteresowany, być może to jest tylko krótkotrwałe, miejmy nadzieję, że nie i że też w Polsce troszeczkę osób będzie grało w tego Apexa. No i też warto wspomnieć o tym, że leakerzy mają wstępne informacje o Catalyst. Takie szczątkowe dane znalazły się gdzieś w plikach gry, czyli możemy być przekonani, że to właśnie Catalyst, taka budująca postać z takich jakichś struktur, będzie następną legendą następnego sezonu piętnastego. No i w szesnastym oczywiście, znaczy oczywiście, prawdopodobnie nie będzie żadnej legendy. Jeśli chodzi o heirloomy, to spekulowało się, że na ten sezon pojawi się heirloom Loby, ale aktualnie nie ma żadnych plikach w grze, żeby taki heirloom się pojawił. Ciekawe, czy twórcy na razie tworzą jakby taką otoczkę zainteresowania, być może nie wpychają tylu jakichś szczątkowych danych do buildów gry, być może są teraz bardziej zachowawczy, zobaczymy. Jednakże też były przecieki o tym, że ma być heirloom do Fuse'a, ale to było jednak fake info. Bardziej prawdopodobny będzie ten heirloom do Loby. Dlaczego? Po pierwsze, mamy tutaj do czynienia z tym, że to mógłby być wachlarz, takie informacje gdzieś tam dostawaliśmy z przecieków i byłoby to naprawdę sensowne z tego względu, że takie wachlarze krwawe pojawiały się gdzieś tam u Revenanta i taki właśnie itemek do Loby mógłby się pojawić. A i napisz w komentarzu Patryk szef, bo Patryk jest totalnym szefem, bo tyle daje nam ostatnio info do Apex News, dlatego serio mu trzeba podziękować. Bo były kiedyś takie wzmianki też w plikach, że coś takiego mogłoby być do Loby dodane. No i jest to też jedna z pierwszych legend, która jeszcze nie ma aktualnie heirlooma, a wszystkie inne mają, więc Loba powinna dostać w pierwszej kolejności. Prawdopodobnie też się mówi gdzieś tam o Horizon, też właśnie o tym Fuse'ie, ale to Loba powinna na ten sezon dostać swojego heirlooma oraz Bangalore swój takeover w dolnej części Storm Pointu. Jeśli chodzi o skiny, które wracają w tym sezonie do sklepu, to są te głównie z edycji pirackich, jak możemy zobaczyć teraz na grafice. Ale z tych ciekawszych to na pewno będzie Lifeline, Ashka, Caustic i może jeszcze Blazing Hot Gibraltara i Youngblood do Bloodhound. Reszta no jest taka sobie, to znaczy wiadomo, co kto lubi. Jeśli na przykład nie mamy Valkyrie Launch Bundla, no to też możemy takiego sobie przyodziać. No i Octane edycja również ma trafić teraz do Apexa, ale to jest pod koniec sierpnia, dlatego będzie trzeba odświeżać sklep, zobaczymy, co z tego przecieku się sprawdzi. Nie ma też w plikach rekoloru do Flatline'a Heatsink, coś co też miałoby się pojawić, aczkolwiek brakuje takich informacji, zatem zobaczymy, czy ten legendarny skin z czwartego sezonu powróci, który jest po prostu ubóstwiany przez niektórych graczy ze względu na swoją smukłość i łatwość prowadzenia ognia, z tego względu, że nie zasłania nam tyle ekranu.
A teraz zobacz film, w którym omówiłem wszystkie zmiany w nowym sezonie. Polecam zobaczyć cały, bo jest naprawdę tego sporo. Elo!